Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Dzisiaj będzie taka krótka tygodniówka, nie zawsze taka, nie taka jak zawsze, ze względu na to, że ja już się dzisiaj pakuję, więc mam mniej czasu. I to będzie ostatnia tygodniówka przed moim wyjazdem. Potem będzie w połowie lipca, ale przed moim wyjazdem pojawi się prawdopodobnie jeszcze jakieś czytanie, bo planuję. No dobra, no to zaczynamy. Nie będę przedłużać. Wybierzcie sobie tą kartę, która Was przyciąga. Jaki ten nowy tydzień będzie dla Was? Tu jest jedyneczka, tak pokazuję. Jeden, dwa i trzy. Odkładamy sobie trzy, trzy i dwa i zaczynamy od jedyneczki. Jedyneczki. U Was jakaś zmiana będzie. Pomimo to, że to nie jest karta zmiany tak naprawdę, ale ja czuję tą zmianę. I to będzie taka bardzo pozytywna zmiana, tak, że Wy dostrzeżecie jakby swoją moc tej kreacji i będziecie widzieć drobne, a może większe cuda w swoim życiu, bo to jest karta magii. Czyli o co tu chodzi? Właśnie o tę, o tą codzienność, tak? O to, że przekształcamy tutaj negatywne rzeczy w pozytywne, wykorzystujemy nasz potencjał. Dla niektórych to może być wykorzystanie potencjału na przykład w pracy, albo jakaś manifestacja czegoś, co wcześniej nie chciało pójść do przodu. To nagle przychodzi ta zmiana i coś faktycznie, e, coś faktycznie może iść tutaj do przodu. Dla części z Was to jest taka wewnętrzna transformacja i wiara w siebie, w swoje możliwości, nabieranie pewności siebie i dbanie o wysokie poczucie własnej wartości. A jaka będzie energetyka? Bo jakby sama ta pierwsza karta jest bardzo pozytywna dla jedyneczki. Jaka będzie energetyka dla Was? Ósemka kielichów. No bardzo ciekawa jest ta energia i czego możecie się spodziewać? Paź buław, to mi samo chciało wyjść do, w rękę się, że tak powiem, więc wezmę jeszcze jedną kartę. Wieża będzie stare się załamywało, kochani, razem z tą ósemką kielichów. E, więc tutaj będziecie odchodzić od starych przekonań, starych sposobów myślenia. Być może właśnie to jest ta zmiana, ta wasza transformacja wewnętrzna, porzucanie tego starego. Być może odejdziecie od partnera, który nad wami się znęca, tak? Czy relacji, która wam nie służy. Być może odejdziecie z pracy, która was męczy od dłuższego czasu. Albo to jest ta wewnętrzna taka e, Wewnętrzna burza mózgów, tak? Wewnętrzne żegnanie się ze starym. Nie musi to być łatwe, bo te procesy nie zawsze są łatwe, ale ja tutaj faktycznie czuję zmianę i idzie coś nowego do Was. Hmm? Bo tu jest typowo nowa droga, nowe możliwości i jakieś wiadomości nadchodzące do Waszego życia. No to patrzymy sobie dalej. Jak ten tydzień dla jedyneczek? Bardzo ciekawie nam się tutaj zapowiada. Zwłaszcza dla osób, którym coś stało, dla których coś stało w miejscu, tak? Bardzo piękną kartę macie, kochani, bo to jest, e, zobaczcie, jaka, w jaki, jak ona jest jasna, tak? Że tutaj ma takie przebłyski. To jest sieć. I tu są złote ryby. Jest też konik morski, który jest złoty, dużo złotego koloru, jasnego, zielonego, białego. I ta karta mówi o tym, że wy jesteście przygotowywani obecnie do tego, co idzie do Was dobre, tak? Mm, to jest ta magia. I to, co przyjdzie dobrego, to Was nawet może przejść Wasze oczekiwanie, czyli może to Was mocno zaskoczyć, to, co przyjdzie dobrego. I może być też tak, że to przyjdzie już z końcem tygodnia, albo jesteście aktualnie przygotowywani do tego, że musicie stare schematy, puścić stare emocje, zrobić jakiś krok w przód i zaraz po tym pojawi się te spełnienie tutaj. To nie jest jakiś odległy czas, od razu Wam to mówię, więc ja bym powiedziała, że u Was tutaj w najbliższych tygodniach dużo się będzie działo. I co dalej, moi drodzy? Dla jedyneczek. Macie kartę szczęścia. Mhm. Szczęście, coś związane z Waszym pragnieniem jest, bo to jest pod spodem. Z Waszą jakąś intencją. Macie kartę powodzenia, e, szczęścia, e, ale róbcie to, co zaczęliście już wcześniej robić. Kontynuujcie to. I to może chodzić o powodzenie w pracy, że coś zaczęliście, tak? I nad czymś, e, nad czymś się skupiacie. I tu przyjdzie to spełnienie, ale może dotyczyć właśnie jakiejś waszej intencji, jakiegoś pragnienia i coś robiliście już tej, w tym kontekście i po prostu nie przerywajcie. Cały czas w tym trwajcie, bo dzięki temu, że wy wytrwacie, nie zwątpicie, nie zrezygnujecie z czegoś, to przyjdzie te spełnienie. Ono jest jakby już, już za rogiem, już za, na wyciągnięcie ręki jest, tylko jeszcze chwila. Coś tu jeszcze musi się wydarzyć według mnie. Nie musi być to trudnego tak naprawdę, chociaż dla niektórych może być. Coś się musi wydarzyć, żeby to coś przyszło. Być może nawet wiecie to, co ma przyjść.
Niektórzy czują. No bo dźwigacie jeszcze bagaż jakiś, tak? I ten bagaż trzeba właśnie zrzucić, to jest ta wieża, to jest ósemka kielichów, czyli to te stare sposoby myślenia, stare przekonania, bycie w roli ofiary dla niektórych. Jeżeli jesteście w roli ofiary, to też świadomie nie możecie zamanifestować w swoim życiu pozytywnych rzeczy. Hmm? I bo tu poczułam część osób w roli ofiary, że mogą być i trzymacie dzięki, przez to w sobie to, to skrzywdzenie, poczucie niesprawiedliwości, tak? Poczucie krzywdy. E, I z tego trzeba wyjść, moi drodzy, z tego trzeba wyjść. Jak nie wiecie, to zapraszam Was na mój kurs Transformacja Rzeczywistości. On jest cały czas dostępny, bo na indywidualne sesje Theta Healing to dopiero od osiemnastego, jeżeli byście chcieli. Więc tu jest zrzucanie tego starego. To tutaj pasuje mocno do wieży. No, bo coś tutaj trzymacie, kochani. Mhm. Coś tutaj trzymacie, bo coś nie idzie w waszym tempie, w jakim chcecie, żeby to, ja bym powiedziała, poszło, tak? Więc wy macie być cierpliwi, moi drodzy. I no to ja odniosę do tej karty, więc według mnie to spełnienie przyjdzie nie w tym tygodniu. Tylko u Was to jest przygotowanie, czy puszczanie tej na zasadzie, a czemu ja tego nie mam, a czemu mi się to nie realizuje. Po prostu to puśćcie. I żyjcie tak, jakby to już było spełnione. Nie umiecie wytrzymać. Tak mi się to tu pokazuje. Jaki ten tydzień dla Was będzie? Ale zobaczcie, jest jakieś spełnienie tutaj. Hmm? Więc może być też tak, że faktycznie e, przyjdzie to spełnienie z końcem tygodnia, aczkolwiek może być to w ten sposób, że Wy poczujecie takie wewnętrzne spełnienie, wewnętrzny luz e, i wtedy wejdziecie na tą ścieżkę tego, co, co chcecie w swoim życiu. Hmm? Momentami możecie cho- chcieć chować się w swoim świecie. Mhm. Bo jest karta, że wycofuje się, tak? I może, możecie momentami chcieć być tacy niewidoczni. Yy, ale Wy tu będziecie pracować nad self-konceptem, bo to jest we-, poczucie wewnętrznego piękna, to, że jestem wystarczająca, że zasługuję na wszystko, co najlepsze i mogą być przy Was przychylni ludzie. Albo jedna jakaś osóbka, która jest dla Was, yy, jakby przychylna, ktoś bliski może też być koło Was w tym tygodniu. I patrzymy sobie jeszcze na sam koniec rada przesłanie dla jedyneczek na ten tydzień. No bardzo ciekawie nam się to pokazuje. Strażnik yy, powietrza, kochani, zmieńcie swoją percepcję patrzenia, czyli Wy kierujecie, to jest na to, co nie wyszło, na Wasz bagaż emocjonalny, a macie przekierować tą swoją uwagę na to, że coś, co już chcecie, to już jest w Waszym życiu. Hmm? Być może kierujecie właśnie na te cierpienie, na to, że coś nie wychodzi. Zmień swoją percepcję postrzegania, a sam zobaczysz, Jak to zadziała w Twoim życiu. Myślę, że szybko nawet te efekty tutaj dla Ciebie przyjdą. Ale samo nic się nie wydarzy, to od razu Wam mówię. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki. Dwójeczka. Ekspansja. Więc dwójeczka ma nowe horyzonty. Nie musi się nie wiadomo co już pojawić, ale to jest taki szerszy sposób myślenia, podejścia do czegoś. To, że Wy szukacie nowych ścieżek, nowych dróg dla siebie. Czy to do samorozwoju, czy to w pracy, czy szukacie być może miejsca na ziemi dla siebie, ale na pewno gdzieś tutaj coś, nawet jeżeli wcześniej o tym nie myślić, nie myśleliście, to teraz możecie zacząć myśleć właśnie o czymś nowym do swojego życia. Jaka będzie energetyka dla dwójeczek na ten najbliższy tydzień? No nowe, as buław, to jest, to są właśnie nowe sposoby myślenia, ja bym powiedziała nawet. To są takie e, przebłyski, e, intuicyjne podpowiedzi, coś, co zmusi Was do działania. Nawet nie będzie musiało zmuszać, bo Wy będziecie chcieli działać, coś tworzyć, coś robić, otwierać się na nowe. Tu coś ma potencjał. Od Was zależy, czy to wykorzystacie, czy nie. Nie widzę tego jako romans, przynajmniej na razie, bo ta pierwsza karta ładnie z tym współgra, tak? Czyli to jest ta ekspansja, nowe horyzonty, nowe możliwości. I dziewiątka pentakli, więc najbardziej bym powiedziała, że to jest na finanse albo na samorozwój. Hmm? To na pewno tutaj nie, nie ma miłości, więc albo yy, będziecie szukać nowej pracy dla siebie i jest szansa na tą nową pracę, albo w pracy poszerzać właśnie te horyzonty, spojrzeć na pracę inaczej, być może jakieś nowe pomysły, jeżeli macie jakiś swój biznes. Yy, I tutaj jakieś pieniądze ogólnie mogą przyjść do waszego życia. To nawet większe pieniądze, pomimo to, że to nie jest dziesiątka pentakli. A z drugiej strony to dziewiątka pentakli to też jest samorozwój, to jest dokształcanie się też czasami, więc może być też tak, że gdzieś tutaj będziecie pogłębiać swoją wiedzę albo będziecie skupiać się na tym samorozwoju i wejdziecie w, w te nowe ścieżki, tak, dla siebie. No dobra, to patrzymy sobie dalej. Dwójeczka. Dwójeczka. No, świeży sposób myślenia. To, co mówiłam, to, co czułam w Asie Buław, tak? Nowe sposoby myślenia, nowe pomysły na siebie, tak? Nowe e, pomysły na przykład na działalność. Całkowicie inne spojrzenie na życie. Ale też ja bym powiedziała, że Wy od pewnego czasu być może macie taki wgląd w siebie. I jeżeli wcześniej był taki przestój w Waszym życiu, to tutaj jest już energia taka ruszająca Was do przodu.
I co jeszcze tutaj dwójeczka w tym tygodniu może się spodziewać? Jaki ten tydzień będzie dla Was? Jest karta odwagi, jest karta ludzi. Mhm. I powiem Wam tak, tutaj będą podejmowane albo jakieś odważne decyzje, albo Wy bardzo mocno uwierzycie w siebie, swoje możliwości, w swój potencjał i otworzycie właśnie ten potencjał w sobie. E, możecie, e, możecie pogłębiać jakieś relacje, poznawać nowe osoby, chociaż ja tu nie widzę romansu, więc tutaj raczej bym powiedziała, że takie osoby albo do biznesu, albo po prostu jakieś luźne znajomości, a może być też tak, że jakaś osoba coś Wam podpowie, wpłynie w jakiś sposób na Was, dzięki temu Wy otworzycie się na te nowe. I ostatnia karta, ta karta mówi o tym po czasie, kiedy e, coś było nie tak w Waszym życiu, to u Was jest ten czas takiego spokoju, że zobaczycie, że idziecie w dobrą stronę. Idziemy sobie dalej. Dwójeczki, jak ten tydzień dla Was będzie wyglądał. No, wszystko to, co nowe, <laughs> wszystko to, co nowe, chociaż będziecie trochę się lękali albo mieli negatywne myśli. Zobaczcie. To są nowe początki, nowe drogi, nowe możliwości, nowe sposoby podejścia do pewnych rzeczy, ale będą u niektórych osób jakieś lęki, obawy, zamartwianie się o coś, jakieś negatywne myśli będą pojawiały się. Czy to aby na pewno wyjdzie? Czy to aby na pewno jest to, co jest dla mnie na przykład? Ale to tylko jest w Was tak naprawdę, bo te ścieżki nowe są dla Was. Będzie powracała w jakiś sposób przeszłość do Waszego życia. Może też wrócić jakaś osoba z przeszłości i na taką osobę z przeszłości trzeba uważać, bo jest karta słuchania uważnego, hmm? E, która coś tutaj może ukrywać, bo jest coś ukrytego. Te karty często w czytaniach ostrzegają, ale to, te ostrzeżenia nie są dla wszystkich. Weźcie, zwróćcie na to uwagę, że jakby te karty całkowicie o czymś innym mówią niż cała część pozostała, bo cała część pozostała mówi o, o tym samym cały czas. A tutaj jest ostrzeżenie dla jakichś osób, e, które e, nie dla wszystkich, tak? Które mogą mieć właśnie spotkanie z jakąś osobą z przeszłości. Ta osoba może wracać do Was, być może już gdzieś tam koło Was krąży. E, I na tą osobę ja bym uważała. Hmm? E, może być też tak, że gdzieś tam jakieś blokady z przeszłości będą wracały do Waszego życia i po prostu je wychwyćcie i to puśćcie, bo to Was tylko, e, to Was tylko stopuje. Rada, przesłanie jeszcze dla Was.
Zrzuć, zrzuć tarczę, czyli przestańcie się bać. Czy bać porażki, czy bać ludzi, czy wyjść do ludzi. Po prostu przestańcie się bać, bo tutaj też jest takie podchodzenie z dystansem, czyli chowanie się w swoim świecie. I teraz tak, im bardziej wy zarzucacie tą tarczę, bo się bronicie przed jakimś zranieniem, skrzywdzeniem, czy przed czymś innym, przy, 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 przed porażką nawet, to tym mniej dostajecie w życiu. Jesteście wtedy cały czas w jednej strefie komfortu. A tutaj trzeba zrzucić i zaryzykować w tym tygodniu. Ale jeżeli ktoś wraca z przeszłości, to tutaj trzeba uważać. Czyli nie dajcie jakiemuś eksowi czy eksowej od razu wejść do waszego życia, tylko po prostu przyjrzyjcie się, jeżeli ktoś taki wróci. To nawet nie musi być partner, partnerka była, ale może być ktoś ze znajomych, że ktoś wraca, ale to według tych kart to ta osoba nie musi mieć dobrych intencji. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczki. Trójeczka. Ta karta e, odwróciła mi się podczas tasowania, a wybrałam dla Was tą. Wzięłam tą jako znacznik, ponieważ kolorystycznie pasowała do pozostałych. I wiecie co? Wy będziecie zmieniać wibracje no takie bardzo pozytywne w tym tygodniu. Być może gdzieś wyjeżdżacie na urlopik i to spowoduje, że wy się wyluzujecie i wejdziecie w taki pozytywny flow, bo jest tutaj, e, to jest karta muzyki, radości, szczęścia i takich pozytywnych wibracji. E, a tutaj jest typowo bycie magnesem na pozytywne wydarzenia i wy w to wejdziecie w tym tygodniu, kochani, czyli zmienicie swoje wibracje na takie lżejsze, bardziej pozytywne i będziecie na tych wibracjach bliżej tych wibracji, czego chcecie. Jaka energetyka dla Was będzie? Trójeczki. Królowa mieczy. Ło, i co jeszcze tutaj przyjdzie? Piątka pentakli. Jakiś niedostatek, kochani. I może to być w miłości. I być może te karty pokazują, żebyście wy inaczej podeszli do strefy tam, gdzie czegoś nie ma. To nie musi być miłość tutaj. Często to jest karta pieniądza, więc wy możecie czuć niedostatek finansowy w tym tygodniu. Eee, I te pierwsze karty by wskazywały, zmień swoje wibracje, podejdź inaczej do energii pieniądza, ale może być skupianiem na tym, co nie wychodzi w Twoim życiu. I to może być miłość, jakiś kryzys miłosny, poczucie samotności, tak? I mm, powracając do tej głównej energii, no to Królowa Mieczy, to ona jest często chłodna, niedostępna. I może być tutaj negatywna właśnie. I dla kobiet to Wy możecie być takie chłodne, niedostępne, ale z drugiej strony możecie być skupione na swoich celach i wtedy tutaj jest to pozytywne, jeżeli to nie jest takie po trupach. Przy mężczyznach może być taka ciężka kobieta, z którą jest na przykład ten kryzys. Ale z drugiej strony sobie myślę, moi drodzy, że ta królowa mieczy to dla wszystkich może oznaczać kobietę, która pracując słowem pomaga Wam zmienić Wasze wibracje. Pomaga Wam na przykład inaczej spojrzeć na ten Wasz niedostatek w życiu. Bo tak mi się to teraz skojarzyło, więc na razie jakby czytanie jest takie dosyć dziwne. Na pewno będzie uczucie jakiegoś niedostatku w swoim życiu. Dla trójeczek. Jaki ten tydzień dla, dla Was będzie, trójeczki? Mhm. Czyli będzie w miarę pozytywny, bo mamy ogród Wenus. Czyli faktycznie albo kobieta może być dla Was wsparciem, albo Wy będziecie pracować z energią pieniądza. E, możecie ogólnie być w żeńskiej energii wszyscy bardziej. Bo jest tutaj mowa zarówno o uczuciach, zarówno o finansach, ale też zarówno o tym, że to jest u Was czas właśnie na jakiś odpoczynek i odnowę. I ta karta też o tym mówi. Jeżeli macie jakieś problemy finansowe, to ten tydzień jest dobrym tygodniem, żeby zacząć robić porządki w tej energii pieniądza. Zacząć, mówię dopiero zacząć, e, ponieważ to jest proces i to, ten proces nie trwa tygodnia ani miesiąca, jest dłuższym procesem. A tak mi się to skojarzyło, że niektórzy mogą tutaj albo sami gdzieś tam odpoczywać, albo pracować z energią pieniądza. No dobra, to patrzymy sobie dalej. Co tutaj ludzie? Ludzie wokół Was. Yy, już, już Wam zaraz pokazuję. Jest karta mówiąca o tym, że ludzie, którzy będą wkraczali do Waszego życia, być może coś Wam pokażą. Mają jakieś oni znaczenie dla Was. Jest to ta karta też połączenia z tym magnesem, czyli mm, zwróć uwagę na swoje wibracje, tak? Na swoje myśli, przekonania, bo nasze wibracje wychodzą z naszych emocji, uczuć, myśli, przekonań. To jest składowe tego, tak? Jak myślę e, pozytywnie, no to mam wyższe wibracje. Jak myślę negatywnie cały czas i mam negatywne uczucia, no to te wibracje będą kiepściutkie. E, I tutaj może być faktycznie ta kobieta, która będzie dla Was znacząca w tym tygodniu. Jest tu karta też powodzenia, więc ja bym powiedziała, że jesteście w stanie coś uzyskać w tym najbliższym czasie. I jest karta przeszłości, więc ja bym powiedziała, że Wy ogólnie będziecie mierzyć się z przeszłością, właśnie z tym niedostatkiem, bo coś tutaj ciągnie się w Waszym życiu od jakiegoś czasu, tak? I jest to związane bardzo mocno być może z Waszym dzieciństwem, z Waszą przeszłością i w tym tygodniu jesteście w stanie dużo zobaczyć, zobaczyć, nie od razu podziałać, ale może być takie rozpoczęcie pewnego działania.
Wiedza. To mi się samo odwróciło. I tutaj, tutaj też jest księga, więc ja bym powiedziała, że Wy w jakiś sposób będziecie pogłębiać swoją wiedzę w tym najbliższym czasie. No i zobaczcie, jest ten magnes. Czy będziecie zmieniać w tym tygodniu swoje wibracje i będziecie nastawiać się na to, co chcecie w swoim życiu uzyskać. Puszczać te stare przekonania, przez stare emocje, które Was blokowały. Dobra, tu jest jakiś, jakiś yy, mężczyzna, który coś tam może manipulować, a to nie musi być mężczyzna, od razu Wam mówię. Tu po prostu jest postać mężczyzny, ale to jest osoba przy Was, to mi samo wypadło podczas tasowania. Osoba już może być lub dopiero będzie, która może Was zwodzić, manipulować, coś obiecywać, nie dotrzymywać obietnic, to zostawcie ją gdzieś tam z boku. Według mnie to jest tydzień dla Was, żebyście Wy skupili się na sobie, na tym, co chcecie osiągnąć w tych najbliższych, ja bym powiedziała, nie tylko miesiącach, ale, ale latach. I mm, tu jest jakby poczucie własnej siły, poczucie własnej mocy. Yy, jest kapłanka duszy. Kapłanka duszy mówi o tym, że e, możecie być bardziej w sobie w tym tygodniu, bardziej skupieni na swoich wewnętrznych przeżyciach. Ale ta kapłanka duszy, ona też mówi o tym, że jeżeli w waszej przeszłości była osoba, która was oszukiwała, zwodziła i tak dalej, i tak dalej, no właśnie to mogła być ta osoba z przeszłości tutaj, tej osoby już nie musi być, bo to mogło pokazać nam na przeszłość, to ta osoba miała tylko wpłynąć na was, była waszym nauczycielem, żebyście wy zaczęli się zmieniać, pracować nad sobą, wyszli z jakiegoś niedostatku, zmienili swoje wibracje. A być może w tym tygodniu jakaś osoba wam to pokaże, bo też tak może być. Was na przykład oszuka, ale to jest tylko was. Dlaczego mnie oszukała na przykład? Zastanówcie się, jaka wasza reakcja na to była. Bo tutaj dużo może być składowych, więc ja tylko daję przykłady. Rada przesłanie. Jeszcze dla was. Eee, kapłanka. I to są dwie kapłanki, więc ja bym powiedziała, że faktycznie jakaś kobieta może mieć dla Was znaczenie w tym tygodniu, może być Waszym takim przewodnikiem. To jest pierwsza rzecz. Albo to jest y, bycie właśnie w energii żeńskiej i bycie bardziej w sobie i połączenie się z taką y, energią kapłanki. To jest taka mistyczna siła, tak bym powiedziała. Słuchanie swojej intuicji, mogą rozwijać się jakieś dary.
Typu jasnowidzenie, jasnoczucie. Ale zobaczymy, co ta kapłanka jeszcze tutaj chce Wam przekazać. Skup się na pozytywach właśnie. Wyjdź z tego niedostatku wewnętrznego. No. W tym tygodniu będziecie mieć szansę na możliwości, na Wasz rozwój, na Wasz wzrost. Hmm. Tylko zauważ to. Czyli może być jakaś nawet osoba, która Was będzie zwodziła, będzie Was oszukiwała, ale dla Was to ma być ten punkt taki zapalny do własnego rozwoju. No dobrze, to tyle trójeczki. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa.